Siemano! Z tej strony DOMONO TV. Dziś nagramy, jakie mam w domu płyty, możecie zobaczyć. Najpierw mam Minecraft nowy, potem FIFA 20. Polecam, jest taka fajna. Forza 7, Lego Ninjago. A, przypominam, że było, jak będzie 5 łapek i 7 łapek w górę, nagrywamy inne, jak coś innego, na przykład Lego Ninja, Jurassic Park, FIFA 18, FIFA 19, Minecraft stary. Polecam kupić, te płyty są fajne. Przytam łapeczkę w górę, subskrypcję. Mogę wam jeszcze pokazać? Nie no, tylko te płyty polecam. Minecraft. Łapeczka w górę. Subskrypcja, proszę was bardzo. Bo bardzo <clears throat> i dostaniecie serduszko. Bym był zadowolony, jak zostawicie łapeczkę w górę. Polecam. Możecie wbijać też na Ząbek TV i Mati TV. Polecam. Elo. Nie no, żartuję. No. To jest jeszcze FIFA 19, 18, Jurassic Park, Lego Ninjago, Forza 7, FIFA 20 i Minecraft. Pozdrawiam Ząbka TV, Matiego TV i moich kolegów innych i moją rodzinę całą. Na łapeczkę w górę, subskrypcję, bym był bardzo wdzięczny. To co? Możecie zobaczyć, o, jakie to jest pogrubienie. Jest takie pogrubienie. O, a z drugiej strony coś takiego. Ładna pogoda jest u nas. Co? No, polecam. Płyty są bardzo fajne. Fajne gry są, nie? Polecam. No ja gram na Xboxie, jakby co. No i mogę wam pokazać, że to jest mój Xbox. Xbox. No polecam, bo to wszystko jest, patrzcie. To jest na Xbox. Na Xbox. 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 Xbox i Xbox. Ej, ej, poczekajcie, przepraszam. Tu gdzieś. O. I Xbox.
Polecam ponownie płyty kupić. Oj. Nogami. Przypominam, łapeczkę w górę, subskrypcję na tym kanale. Zostawicie łapeczki w górę na MATI TV i Ząbek TV. Pozdrawiam ich bardzo serdecznie. Pozdro, chłopacy.